Jeżeli chodzi o bezpośrednie połączenia z branżą A G D, nasza historia zaczęła się w latach dziewięćdziesiątych. Produkowaliśmy i produkujemy nadal przede wszystkim opakowania zabezpieczające finalne produkty do branży A G D, ale również później, aby uzupełnić portfolio naszych produktów, rozpoczęliśmy produkcję części plastikowych, czyli detali estetycznych, ale również funkcyjnych. Przekrój sprzętów jest bardzo duży, ponieważ produkujemy praktycznie dla większości sprzętów, czyli są to pralki, suszarki, e, kuchenki, lodówki oraz małe A G D. Ta branża dynamicznie się rozwija, co za tym idzie, ilości produkcyjne rosną, natomiast postanowiliśmy, że nasze podejście się zmieni diametralnie. Stawiamy na rozwój techniczny i projektowanie. Chcemy wspólnie z klientem tworzyć nowe technologie, które będą miały przełożenie na innowacyjny produkt.